Starczy Diablo na moment. Zastosuj zmiany. O. P K zaproponował jedną, jedną giereczkę z dungeonów spróbować. To sobie spróbujemy. Gracze lokalni, kontynuuj. Wszystkie gry, nie znaleziono gier. Odśwież. Cofnij. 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 Nowa gra. Kontynuuj.
We are the tenth Legion, exiles from a dying empire who founded the Kingdom of Ebb. For four hundred years, we guided and protected our people.
Eb.
We gave them peace, prosperity, fair judgment. Some say it was the death of the old king that turned the people against us. But it was Jeyne Kassynder who took up the sword and drove us from our chapter houses and estates. I was not there for the final battle, when the last of our legion faced Jeyne Kassynder beneath the boughs of an ancient, hallowed tree. Nor do I know what power she called upon in that forest to murder my comrades and friends. After that, the forest was changed, twisted and ruined. Only Jeyne walked out of that place alive. Thirty years have passed since the Legion was destroyed, and Ebb has suffered in that time.
Kim jest Jane?
War rages without end between Jeyne Kassynder in the east and the royal family in the west. A few sons and daughters of the Legion remain. You are one of their number.
O. Że niby wiem, co tam się działo, tak? Dobrze wiedzieć. Że nic nie wiem. Dobra, coś mi tam na Minecraftach nasmyrali, trzeba sprawdzić. Chyba. Aha. P K może zawołamy. Przecież może najpierw ten. Lucas Montbaron to syn byłego wielkiego mistrza Legionu. Jest to ostatnim potomkiem szlachetnego i szanowanego rodu. Dorastał pod wieloma gościnnymi dachami, wychowywany przez rodziny wierne pamięci jego ojcu. Lucas nie spocznie, póki Legion nie pozostanie odbudowany, a honor jego rodziny przywrócony. Doświadczony szermierz i mistrz, mistrz dwóch postaw bojowych. Może walczyć mieczem i tarczą, co pozwala mu na przypuszczanie szybkich, potężnych ataków, jak również rozpraszanie i ogłuszenie pojedynczych celów. Otoczony przez grupę nieprzyjaciół używa wielkiego, dwuręcznego miecza, choć jest to broń wolniejsza i mniej praktyczna podczas pojedynków, może razić wielu wrogów naraz, jednocześnie odrzucając ich, czyni to z niej idealne narzędzie do kontroli tłumów.
Unlucky. Ona się nazywa Unlucky. Jest archontką. Co tam, misiek? Dobrze, misiek. Legenda pośród śmiertelników. Nie wiem, co to archontka. Według dawnych historii archontki były duchami ognia, służkami dawno zaginionych boskich stwórców. Jednak Anjali, Unlucky sorki, została wychowana przez sojuszników Legionu i nie wie, jak przybyła na ten świat, ani co się stało z resztą jej sióstr. Unlucky może na zawołanie przechodzić od swojego, swojej ludzkiej formy do wcielenia żywiołu ognia. W ludzkiej postaci walczy laską lub włócznią, co pozwala jej odparcie wielu agresywnych jednocześnie, agresorów jednocześnie. Gdy na przemian przypuszcza ataki i wycofuje się z ognia walki, jej ogniste wcielenie jest w stanie miotać płonącymi kulami w oddalone cele, zalewać całą okolicę żarem ogniem lub zadawać piekące rany, które będą powoli wykończały przeciwników. Cieszę się, że spełniasz się z tym, co kochasz. Bardzo się cieszę też. Weszłem dzisiaj na S S rano i dostałem znowu perma. Tym razem zdążyłem tylko się zalogować. Pewnie jakiś moderator nie wiedział, że z tobą dzisiaj gadałem. Mogę B na koncie Darkines, bo to jest w sumie to samo konto, ale jeden nick. Możesz mnie odbanować. Jeśli to jest to samo konto, to się nie dziw, że ci ban perm przeszedł. Mówiłem nowe konto, a nie zmiana niku i że ci to zadziała. Bany permanentne przechodzą między jednym U I D, więc musisz zrobić całkowicie nowe konto. Wczoraj mogło ci się udać wejść, bo pewnie chodzi tutaj o problem z synchronizacją. I raz ci się udało wejść, serwer załapał, że to jest to samo konto, cyk. No ja nikt, nikt cię nie, nie banował, Darkines. Ban po prostu przeszedł. Reinbar, o Reinhard Mannix jest spadkobiercą długiej linii Legionów Magów. Większość swojego życia spędził w kolegium miasta Stonebridge, zatopiony w badaniach i praktykowaniu sztuki magicznej Reinhardu. Jest znany ze swojego niekonwencjonalnego rozumowania i innowacyjnych technik magicznych. Jako badacz sztuk tajemnych Reinhard nagina siły stworzenia i zniszczenia do swojej woli. Jego magia entropii może pokryć okolice dławiącą życia potęgą, wystawiając go jednak na ataki przeciwników. Z łatwością może niszczyć tłumy wrogów, o ile nie pozwoli im się do siebie zbliżyć. Nie podoba mi się. Rrr, dupera. Katarina. To nieślubna córka o Hugh Montbarona, twojego wielkiego mistrza Legionu. Przy okazji jest też wiedźmą. <laughs> O ludzie. Ludzie jej matki to nomadzi, wędrowcy, którym nie ufa znaczna część mieszkańców Ech. Są jednak e, wyszkoleni w sztuce wojennej magicznej, a Katarina poznała sekret swego ludu.
To jest fajne. Wybierz postać. <laughs> Silny odruch ciskania kontrolerem.
I write to you, my young friend, with urgent news. I have always believed that you are special. Ever since I found you as a child at the edge of the forest where the Legion died. If you are truly an Archon, a creature of legend, as you seem to be, then you are a sign of hope to me. And it's no accident that you fell into my care. As the last survivor of the Legion, I've tried my best to keep you safe and to teach you the ways of your kind. But Jeyne Kassynder still hunts for the sons and daughters of the Legion, and for all those we hold dear. Now I fear that her spies may be getting close. We cannot delay any longer. We still have a chance to join together, rebuild the Legion, and take our country back from Jeyne Kassynder before it's too late. The sons and daughters of the Legion are gathering in the north, at the old Montbarron estate. I urge you to join us in the Valley of Rukkenvahl as quickly as you can. Help us restore all that was lost. Your faithful friend, Odo.
W opcji możesz przypisać klawiszom różne funkcje, dobra. Czekaj, co? I D W do przodu, S do tyłu. A okej. Sterowanie już mnie przeraża. A dobra, prawy mogę sobie sterować. Fajna. Opcje. Stawienia klawiszy. Wzmocnij atak lewy shift. Przypomniał mi się mem. Jezus. I do przodu, i do tyłu, ruch w lewo. A co robi A D? Obrót kamery, co?
Chociaż w sumie... Idź do kursora. Co robi le lewy przycisk myszy? Okej. W sumie tu mógłbym... Halo, policja. Nie szanuję za Messengera, żadnego streamera. Także sio. Bardzo ładnie. Ale hopera. Głupio jest zrobione to, że ten... Że odbija do z powrotem kamerę. Okej, gra wieloosobowa. Gra poza siecią. Gra prywatna. Zaproś przyjaciół. Hmm. Cześć, Rolksik. Wczoraj nie zdążyłem cię zapytać, a już chyba uciekłeś. E, jak tam sytuacja z New Worldem? Już się coś tam namyśliłeś? Bo pamiętam, że coś tam o sprzęcie mówiłeś, że musiałbyś trochę lepszy sobie ogarnąć. A New World się przeniósł z premierą na dwudziestego ósmego września. Także miesiąc, jak jeszcze więcej czasu masz, jakbyś się chciał zdecydować. Nowy cel, poszukaj ocalałych.
Posiadłość Montbarona. Okej. Sterowanie widać, że jest bardzo, bardzo, bardzo dziwne. Nie ma interakcji za pomocą przycisku. Musisz kliknąć E. To jest dużo Diablo. U. To na wpół ukończony list napisany ręką Odona jest częściowo pokryty brudem i popiołem, więc e, da się czytać tylko kilka linijek. Jeśli mój pierwszy list do ciebie nie dotarł, to dołącz do nas jak najszybciej w dolinie Rukenwachl. Większość pozostałych już tam jest, jest na sprawie czterdziestka. Uuu. Wieczory. He, jak fajnie wypadło. Dobra, czekaj, co? Ekwipowane, dobra, mam laskę, wybrane. Dobra, że niby coś tam rozumiem. O, uderzyłem. Skrzynka. Odo twierdzi, że ród Montbaronów nie wygasł. Syn Hugh Montbarona nadal żyje i wkrótce tu do nas dołącza. Stary wielki mistrz mógł również mieć również córkę. E, to chyba o mnie. Chociaż nie wiem. Raniacz protekcji. Tak z ciekawości, czy jesteś na tabie? Odkrywanie mapy. Dobra. Nieistotne. Ustawimy sobie ekwipunek na tabie.
No i spoko. Spadkobiercy. Jakie dziwne cuda. Okej. Co to? Pieniążki.
Well, well, it seems we have another rat trying to escape the trap.
Okej. Dobra. Trochę ogarnęliśmy. Dupy nie urywa. Nie wiem, co to robi. <laughs> O, spację mogę też skakać. Jest. Jezu, ile ich się sypie. Nie wiem jeszcze co z New World, ale jak wszystko ogarnę, to ci napiszę. O, spoczko. No tam już przeglądałem parę gildii, które by ewentualnie rekrutowały. No tam będzie łatwo coś znaleźć, ale fajnie w sumie by było mieć i tak swoją grupkę takich osób, z którymi będzie można spokojnie grać. O. Jestem duchełem. Hmm. O chuj. Patrzcie, jaka dupera. Czechu. Dobra, już mi się podoba. Pizgał ogniem. Cześć.
I was afraid everyone else was dead. Are you all right?
I'm fine, but who are you? Have we met?
No, but Odo's told me stories about you, the warrior maid who fights with a spear. My name is Martin Guiscard, and...
When I got here, the house was on fire, and everyone was dead. How did this happen?
We didn't have any warning. They surrounded the house and hit us fast. I don't even know who hired them. Damn, they found us again. We can't wait any longer. I've set a trap. Three kegs of gunpowder on the bridge below. Thought I'd cover my escape if they found me. All we need to do is light the fuses. Come on, to the bridge.
To the bridge. Whee. Chyba o to chodziło z tymi kuleczkami ognia. No to była nisko. Czemu ona cały czas za myszą chodzi? No już przestała. Weź się nie, typ, nie buguj typiaro. Bo się obrazimy.
Go on, light the fuses.
Jakie ląty, halo, nie widzę.
Two more to light. Hurry. And the last.
Siu, nie ma nas.
The Montbarron estate burned, and with it my dream of a reborn Tenth Legion. Or so I thought. I did not know that you and Martin Guiscard had escaped the destruction. As you fled into the night, you bore with you the future of the Legion.
Mam kolegę.
Pursued by enemies, fleeing toward an uncertain fate, you made your way across the empty leagues of the Rukkenvahl. Throughout the journey, you were driven by a single hope, that others had survived the devastation, and that they reached the safety of the Rukkenvahl chapter house.
Jednak trójka.
It was a slender hope, to be sure, but even a small hope can warm a man in the cold dark of night.
Wiesz, równie dobrze możesz tą trójkę teraz odpalić, będziemy grać we dwóch. <laughs> I to jest w sumie fajne.
As long as you drew breath, the tenth Legion yet lived.
A jak ktoś ma, to nawet w trzech. Czy tam czterech.
But your foes pressed close about, hunting you. The fate of the Legion, the fate of Ebb itself, rested with you.
I know this part of the valley. We've come a long way. I think we're close to the old Legion chapter house. If any of our friends are still...
The Legion had a chapter house here? In this valley?
They built chapter houses in every part of Ebb, even in remote places like this. They were strongholds where Legionnaires would meet, sometimes in fellowship, sometimes for war. You should have seen the grand chapter house in Stonebridge.
Tell me about the attack. What do you remember?
Odo sent letters to all the descendants of the Legion. He wanted to gather them here, train them as Legionnaires, and take back the country. Most had already arrived when the mercenaries found us. They surrounded the estate, must have killed the men who were on watch. They smashed through the windows and the doors, slaughtered everyone they could find.
Tą typiarkę maginie wziąłem ognia.
Then
How many people were in the estate when you were attacked?
almost forty, all sons and daughters of the Legion. Some of them had fought in the wars, but the rest, they were no match for those soldiers.
Hm.
We can hope that a few survived, but most of them are dead.
Did you see what happened to Odo?
No, I lost sight of him when the fire started. But we agreed to meet at the old chapter house.
Those mercenary soldiers. Have you fought them before?
They were Lescanzi, I think, a wandering people, from the desert in the north. I have no idea who sent them here. Lescanzi will fight for anyone who pays them. No.
That's enough about the attack for now.
Right. Maybe Odo can tell us.
I've never been here before. Does this valley have a name?
They call it the Rukkenvahl. It's hard country, not easy to control, even with an army. That's why Odo chose this place. He thought we'd be safe.
Were the Montbarrons the only Legion family in the valley?
Ja mam dziwny głos.
No. The Gunderics had a manor here too. They were an old family, and they were here. Stefan Gunderic didn't stand with the Legion at the end. I never heard what happened to him or his...
You said this is hard country. Are there any dangers I should know about?
Spiders. They're as large as a man, and they're smart. They'll ambush travelers on the road. And there's worse things in the forest. Have you heard of the Dakenware? The Beast Lords? In other parts of Ebb, they're only story.
Thank you. That's all I need to know about the valley.
Sorry I couldn't tell you more. I've only been here for a few weeks myself.
Let's keep moving. We can talk more later.
You're right. The chapter house isn't far. Follow me.
Okej. Patrz, jaką typiarę ma. Typiara się jara i już się nie jara. Się jara i się nie jara. <laughs> A, tu mogę sobie gry zapisywać, okej. Dobra, to ja wchodzę na Discorda, żeby wszystko ładnie śmigało. Dzień dobry.
Siema.
Gra wieloosobowa. Zaproś przyjaciół. Counter Strike pokazuje się. Co? Zaproś do poczekalni?
Chwila, zaraz spróbuję ogarnąć. Zapraszam cię, chyba.
Ty, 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 ty.
Coś nacisnąłem i coś się dzieje. <laughs>